W ramach udzielanych dotacji przez Gminę Miejską Kraków w ramach programu ograniczenia niskiej emisji miasto od początku wspierania mieszkańców wydało ponad 320 milionów złotych i zostało zlikwidowanych ponad 45 tysięcy palenisk węglowych. Miasto wspiera mieszkańców, wszyscy, którzy zmienili system ogrzewania, niekoniecznie czy skorzystali z dotacji w ramach programu ograniczenia niskiej emisji, czy też nie, ale którzy zmienili po 13 września 2011 roku, mogą ubiegać się o dopłaty do rachunków. Jest to w ramach lokalnego programu osłonowego. W obecnej formie, które są dotacje do 100% i obecna formuła przyznawania dotacji to był rok od 2012 i tutaj w okresie 2012 do 2019 jest to liczba rzędu 25 tysięcy, ale należy zaznaczyć, że nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, ponieważ ciągle dotacji udzielamy i będziemy ich udzielać jeszcze do końca sierpnia, czyli rozpatrujemy te wnioski, które wpłynęły jeszcze w czerwcu.